Witam Was w moim 9. odcinku z serii Let's Play Minecraft. Dzisiaj kolejny raz ponownie nagrywa ze mną.
Bartek 5554.
I dzisiaj jesteśmy na tym świecie Creative, o którym mówiłem. I zaczynamy Wam pokazywać. Ten creeper nie jest taki za ładny, bo to jest creeper kibic. <laughs> I tak go nazwałem.
Jeszcze rogi mu domaluj i flagę.
To jest nasz creeper kibic. Tutaj jest nasz domek na drzewie. Tam jest ścieżka do rozwalonej wioski.
Który ty...
<laughs>
Nie mówcie, kto ją rozwalał. Tutaj jest niedokończony domek przeze mnie.
Tutaj jest niedokończony domek.
Przeze mnie.
A tutaj jest nasza willa.
A tutaj jest nasza willa. Pół przez niego, pół przeze mnie zrobiona.
Pokażę wam, jak jest w środku. Szachownica.
<laughs> Tak. Bo ja mam takie gusty, że musi być szachownica. I żyrando jak zawsze z mojego gustu. Jak jest...
To jest domek budowniczego. To jest je. Patrz, to jest, patrzcie, to jest jego.
Nie tykaj mojego łóżka.
Patrzcie, to jest jego łóżko, łóżko Bartka, to jest moje łóżko.
Nie tykaj mojego... Nie tykaj mojego łóżka.
Tam było moje imię napisane. <laughs> Dobra, wracamy do naszego świata YouTube. Dobra, YouTube.
YouTube.
Mam to w dupie, co tam, coś tam. Idę sobie zrobić.
Pochodnie! Tam ci się będą potwory.
Mam, co?
Potwory będą ci się pojawiać.
13 było żelaza mamy.
Znalazł jeszcze jedno, jak akurat skończył nagrywać 5.
No. I akurat teraz robimy sobie łopatę, bo tam jest dirt.
odcinek.
I zrobimy pochodnie, bo niby w jakiejś...
I nie pytajcie, dlaczego tutaj jest wykopane, bo on to robi w 5. odcinku, <laughs> a w 6.
No.
już tego nie było, w 7. też już tego nie było. I dopiero tutaj teraz to będzie. Nie wiem, o czym ja gadam. O czym ja gadam? Gadam?
Dobra, kopiemy dalej.
A pochod...
No, po co ja zrobiłem łopatę, jak i tak już tu jest kamień.
Bo nie wiedziałem.
Dobra, kopiemy dalej.
Ale lagi.
Nie ma lagów mocnych.
Lagi. Przecież ja jak gram w Minecrafta, to takie lagi, że normalnie nawet wykopać klocka się nie da.
Bartek tobie zaśmiecał Minecraft, czy nie? Zaśmiecał ci coś?
No.
No i dlatego musiałeś go usunąć.
No po prostu i tak nie chciało mi się go trzymać, tylko by mi zaśmiecał komputer, a zresztą i tak nie mogę w niego, nie mógłbym w niego grać, bo mam taki no miałem taki komputer, że normalnie prędzej bym się zesrał, a nie grał.
Ta, na mój komputer nawet się Minecrafta nie dało pobrać.
Oczywiście na stary komputer. Przestań, bo zaraz ci urwę tą rękę.
Już to widzę.
<laughs> Mam iść po kota?
Oj, oj, oj. Nie przeginaj.
A wiesz sobie, Lukas ci chętnie zrobił.
Odgryz to, co mam pomiędzy nogami.
Wiesz, Lukas mi rozdrapał nogę po pierwsze.
A po drugie, on mi może zjeść nogę. Tak?
A po co iść po kota, jak mam jeszcze coś innego? Pięść.
Jebie, bie, bie, jebie, bie, bie, jebie, bie, bie, jebie, bie, bie.
Był jakiś zakład.
Co? Jaki? A.
Kurde, sorry, ale znowu Minecraft się zaciął. A nie będę robił ścinek. O, mi się nie chce.
Dobra, może skończymy.
Dobra, na dzisiaj kończymy ten odcinek.
Mówił Gladiator Nico i Bartek 5554.
Więc
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
bójcie w górę.
Siema.
Siema.